Ok, zadanie piąte. Mamy dwa krany. Jeśli są otwarte, to 4 i 30, czyli niech będzie, że x w godzinach czas napełniania pierwszego kranu, y czas napełniania drugiego kranu, więc 1 przez x to taka część w godzinę, 1 przez y taka część w godzinę drugiego, razem w godzinę, skoro jednocześnie, to może tak napiszę, razem w jedną godzinę. No i wiemy, że całość w 4 godziny 30 minut, to znaczy, że 1 przez x plus 1 przez y to taką część kranu napełnią w godzinę. No bo to mniej więcej między 1 czwartą a 1 piątą kranu, skoro w godzinę taką część robią. Jeśli połowę basenu najpierw napełnia wodą kran pierwszy, no to połowę basenu, czas napełniania pierwszym kranem całego basenu oczywiście tutaj. Połowę basenu 1 druga x pierwszy. A później drugą połowę drugi kran, no to też 1 druga y drugi kran. No to będzie 12, to znaczy, że z tego wynika, że 1 druga x plus 1 druga y to 12 godzin, tak? Jedna, jeszcze się upewnię. Połowę będzie najpierw tak, niezależnie od siebie. No i 1 przez x dodać 1 przez y to jest 1 przez 9 drugich, 2 dziewiąte. Jak pomnożymy przez 2, to wiemy, że x plus y jest równe 24, czyli y 24 odjąć x. Komuś tu wyszło coś? Ile wynosi x, ile y?
6 i 18.
Tak.
X wychodzi 6, y w takim razie 18. Sprawdzimy, bo tu pomnożymy i będzie wspólna funkcja kwadratowa. To 1 szósta plus 1 osiemnasta to jest 18, 3 plus 1, 4 osiemnaste, 2 dziewiąte. W porządku. Czyli odpowiedź jest 1, 6, drugi 18. No i rzeczywiście połowę basenu ten napełni w 3 godziny, ten w 9. <clears throat> Tutaj jak się będą zmieniali, to zrobią to w 12 godzin, 3 plus 9. A z drugiej strony w ciągu godziny 1 szóstą plus 1 osiemnastą. To tak mniej więcej między 1 czwartą a 1 piątą całego basenu razem zrobią. Zadanie szóste. Wyznacz wszystkie wartości parametru P, dla których iloraz pierwiastków dodać 6 jest równy 12. To na pewno a jest równe 2 i jest różne od 0. Delta ma być większa lub równa 0. Chociaż równe nie mogą być, to też możemy przyjąć, że one są różne bez problemu, czyli jeżeli tutaj dopiszemy lub równe, to i tak ten warunek nam sprawi, że równość nie może być, jeżeli napiszemy ostro większe, bo widzimy to, to też będzie dobrze. P minus 10 do kwadratu minus 4 razy 2 razy 6 ma być dodatnie. Minus 48 bodajże p kwadrat minus 20p plus 52 ma być większe od 0. Suma 20, iloczyn 52. Ktoś ma jakieś pierwiastki? Nie widzę tutaj. Suma 20. 16. Nie. Jest coś całkowitego? Dobra, nie zostawię to na razie. Rozwiązać po prostu trzeba. A x1 przez x2 jest równe 12. To z wzorami Vieta patrzymy, że iloczyn jest lepszy, czyli x1 razy x2 jest c przez a, czyli 6. No to skoro x1 przez x2 jest równe 12, x1 razy x2 jest 6, to jak sobie pomnożymy stronami, to x1 kwadrat równa się 12 razy 6, czyli 72, czyli x1 jest równe 6 pierwiastków z 2, no bo tu mamy 36 razy 2, to wtedy x2 jest równe 6 podzielić przez 6 podzielić przez 6 pierwiastków z 2, czyli pierwiastek z 2 przez 2.
Czemu 6? Bo było 6 na 2?
Już. Tutaj pomnożyłem stronami, to 12 razy 6. Chyba ok jest.
A, okej.
Tak? I teraz x1, x2,
Jak C na A.
6 podzielić przez x2.
Chyba tak. Jeszcze się upewnię. Nie, coś nie tak. X1, nie, x1 razy x2 jest 6, w porządku, a x1 podzielić przez x. Chyba jest dobrze. To z tego wynika, bo mamy p policzyć. Jak mamy pierwiastki, to możemy już postać iloczynową i mamy to. Albo po prostu nasze p minus, może inaczej, x1 plus x2 równa się 6 pierwiastków.
No ale x1 razy x2 to nie powinno być 3, bo tam jest 6 i no C na 2, Boże, C na A, no i 6 na 2.
Bardzo dobrze, ok. Nie zauważyłem dwójki. Dobra, to czyli wszystko jasne.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Dobra. Czyli ile tu wychodzi? Trochę łatwiejsze na szczęście. X1 kwadrat równe 36. To znaczy, że x1 jest równe 3 lub x1 równe minus 3. To wtedy x2 będzie x2 będzie ile? Ojejku, to jest 12. Nie, 6 lub minus 6. Jejku. 6 lub minus 6. Ok. To x2, jak jest 6, a iloczyn ma być 3, to 1 druga, a w tym przypadku minus 1 druga. Mam nadzieję, że jest wszystko w porządku, tak? Czyli w tym przypadku x1 plus x2 to byłoby 6 i 1 druga, czyli 13 drugich. Ale my wiemy, żeby było szybciej, że to jest minus b przez 2, czyli minus p minus 10 przez 2, a więc minus p plus 10 to ma być 13, a więc p równa się minus 3. Musimy sprawdzić, czy będzie do tego przedziału należał. Możemy to na piechotę sprawdzić. 9 plus 60 działa. Lub jeszcze x1 plus x2 w drugim przypadku minus 6 i 1 druga, czyli minus 13 drugich. No ale wiemy, że x1 plus x2, żeby to p wyliczyć tak chyba najszybciej, to jest po prostu minus b przez 2. To znaczy, że nasz licznik minus p plus 10 ma być minus 13. To znaczy, że p by musiało być równe ile? 23 bodajże, tak? A dla p równego 23 też chyba działa. To coś takiego wychodzi. Ok. Potwierdza ktoś?
Mhm.
Tak. To dziękuję bardzo. Zadanie siódme. Jednym z pierwiastków ma być liczba m, czyli w od m musi być 0. To jest równoważne z tym, że 8m kwadrat dodać 2m plus 1 razy m dodać 2m minus 1 ma być 0, czyli 8m kwadrat dodać 2m kwadrat dodać m dodać 2m minus 1 równe 0. No to mamy jakieś równanie kwadratowe. 10m kwadrat dać 3m odjąć 1 równe 0. Jakie tutaj m wyszły?
Minus 1 druga, 1 piąta.
Minus 1
Druga i 1 piąta.
druga. Potwierdzacie?
Tak.
Dobra.